Cześć, bardzo Was serdecznie witamy. Cieszymy się, że dołączyliście do naszej wspólnej modlitwy. Wczoraj, wczoraj papież Franciszek powiedział: dzisiaj Ewangelia opowiada nam o Jezusie mówiącym do apostołów: już was nie nazywam sługami, ale przyjaciółmi. Co to oznacza? W Biblii słudzy Boga to szczególne osoby, które on, którym On powierza ważne misje, jak na przykład Mojżesz, król Dawid, prorok Eliasz, aż po Maryję Dziewicę. Są to osoby, w których rękach Bóg składa swoje skarby. Jednak to wszystko według Jezusa nie wystarcza, żeby wyrazić, kim dla Niego jesteśmy. To nie wystarcza, potrzeba czegoś więcej, czegoś znaczniejszego, wykraczającego poza dobra, a nawet plany. Potrzebna jest przyjaźń. Oby Maryja pomagała nam pogłębiać przyjaźń z jej Synem i rozszerzać ją wokół nas. Pomódlmy się dzisiaj w intencji naszych przyjaciół. Zapraszamy Was do wspólnej modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Królowo Nieba, wesel się, Alleluja.
Bo ten, któregoś nosiła, alleluja.
Zmartwychwstał, jak powiedział, Alleluja.
Módl się za nami do Boga, alleluja.
Raduj się i wesel, Panno Maryjo, Alleluja.
Bo zmartwychwstał Pan prawdziwie, alleluja.
Módlmy się. Boże, któryś przez zmartwychwstanie Syna swojego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, światu weselić raczył, daj nam, prosimy, abyśmy przez Jego rodzicielkę, Pannę Maryję, dostąpili radości życia wiecznego. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Pomódlmy się w intencji zmarłych.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękujemy Wam bardzo za tę wspólną modlitwę. Bardzo Was serdecznie pozdrawiamy. Pozdrowienia dla Renaty, Pawła, Piotra i do usłyszenia jutro o dwunastej. Dobrego dnia. Cześć.
Cześć, pozdrawiamy.